Czy Robert Lewandowski zagra w Katarze z opaską kapitana w barwach Ukrainy? Reprezentacja Niemiec nie weźmie udziału w eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czy Erling Haaland dołączył do Manchesteru City tylko na dwa lata? Była gwiazda piłki nożnej doradza Cristiano Ronaldo jak najszybsze zakończenie kariery. Kylian Mbappe chciał Roberta Lewandowskiego do Paris Saint Germain. Szalony plan właściciela Chelsea, a prezes P S G zamieszany w naprawdę wielki skandal. Miał szantażować działaczy FIFA, aby mundial odbył się w Katarze. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, ostatnio zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. Zachęcam, aby kliknąć dzwoneczek, dołączyć do nas i otrzymywać powiadomienia o każdym kolejnym filmie. Je publikujemy prawie codziennie, oczywiście o godzinie szóstej rano. Życzę wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Reprezentacja Niemiec nie weźmie udziału w eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście mają już zapewniony awans jako gospodarz tego turnieju, jednak mogli wziąć udział w spotkaniach eliminacyjnych. Wtedy mecze z ich udziałem byłyby oczywiście traktowane jako sparingi, czyli te mecze bez większego znaczenia. Niemiecka federacja zdecydowała jednak nieco inaczej i Niemcy w eliminacjach się nie pojawią. Hansi Flick i jego piłkarze chcą lepiej wykorzystać ten czas i rywalizować na boisku z silniejszymi rywalami niż ci z eliminacji. A skoro już mówimy o eliminacjach, to ostatnio była wielka nagonka na Roberta Lewandowskiego za to, że przyjął na Stadionie Narodowym od Andrija Szewczenki opaskę kapitańską w kolorach Ukrainy i powiedział, że zabierze ją ze sobą na mundial do Kataru. Nikt jednak wprost nie powiedział, że będzie z nią grać Lewandowski i cała fala hejtu się na niego wylała, a była w zupełności nieuzasadniona i po prostu niepotrzebna. Jak poinformował Piotr Koźmiński, dziennikarz W P Sportowe Fakty, Lewandowski w Katarze ubierze zwykłą granatową opaskę z napisem Respect i jest to chyba dobra wiadomość. Polska reprezentacja nie włączyła się także do akcji One Love, a tak zarobiło osiem innych europejskich drużyn narodowych. Ta inicjatywa One Love zakłada występy na mundialu w tęczowej opasce, co więcej w kształcie serca. Jeżeli kibice Manchesteru City sądzili, że Erling Haaland będzie grał tylko i wyłącznie dla Manchesteru City, wydaje mi się, że mogą być naprawdę zaniepokojeni ostatnimi słowami ojca norweskiego piłkarza. Myślę, że Erling chce przetestować swoje możliwości w każdej lidze. W jednej mógłby grać maksymalnie trzy cztery lata, dwa i pół roku w Niemczech, dwa i pół roku w Anglii, a potem Hiszpania, Włochy, Francja. Prawda? Nie wiadomo, czy tak będzie. Myślę jednak, że chciałby sprawdzić swoje umiejętności w innych wielkich ligach. A waszym zdaniem ile sezonów Erling Haaland będzie występował dla Manchesteru City? Napiszcie na dole w komentarzu. Cristiano Ronaldo zdecydowanie nie jest w najlepszej formie. To widać od dłuższego czasu. Brakuje tego polotu, szybkości czy charyzmy w jego działaniach na zielonej murawie. Do zakończenia kariery przez portugalską gwiazdę pewnie jeszcze daleka droga, nawet pomimo jego wieku, no bo ma w końcu trzydzieści siedem lat. Nie wszyscy jednak podzielają jego entuzjazm i sugerują mu zakończenie sportowej kariery, tak powiedział Antonio Cassano.
Na tym etapie Cristiano powinien zrobić przysługę sam sobie i zrozumieć, że jeśli nie gra na odpowiednim poziomie, to powinno się zwinąć interes. Zdobył już wszystko, był fenomenem, zarobił już dużo pieniędzy, ale nie jest nawet podstawowym graczem Manchester United. Stop! Musisz się zatrzymać albo trafisz wyłącznie na ławkę rezerwowych. Cristiano zadzwonił i napisał wiadomość do mnie, kiedy powiedziałem, że Leo Messi jest od niego lepszy. Powiedział mi, żebym go szanował. Odparłem, że Messi jest na innym poziomie i że brazylijski Ronaldo jest od niego lepszy. Kylian Mbappe przy podpisywaniu umowy z Paris Saint-Germain dostał spore prawa, które zdecydowanie wychodzą poza zakres mocy sprawczej zawodników w innych klubach. To ponoć on ma naprawdę istotny wpływ na wybór składu na każde spotkanie. Ciekawie, ile w tym jest prawdy. Ma również posiada wpływ na ruchy paryskiego klubu na rynku transferowym i one zdecydowanie nie poszły po jego myśli. Jak donosi hiszpański dziennik A S, to Kylian Mbappe bardzo chciał zakontraktowania Roberta Lewandowskiego. To pozwoliłoby mu na zmianę pozycji na taką, którą bardziej lubi, czyli na grę u boku wysuniętego napastnika. Dokładnie tak, jak ma to miejsce w reprezentacji Francji. Karima Benzemy z Realu Madryt nie dałoby się wyciągnąć, dlatego też plan zakupu Lewandowskiego nie był głupi i całkiem możliwy. W końcu sam Polak chciał opuścić Bayern Monachium. Do skutku taka transakcja jednak w ogóle nie doszła i jednym z powodów było niezadowolenie żony Lewandowskiego, czyli pani Ani, która ponoć nie chciała przeprowadzać się do Francji. O tym mówił były agent polskiego piłkarza Cezary Kucharski. Ciekawie, jakby to wyglądało w Paris Saint-Germain z Robertem Lewandowskim i Kylianem Mbappé u boku. Możemy być raczej pewni, że jeszcze lepiej niż Kylian Mbappé i Olivier Giroud w reprezentacji Francji. Czy to jest szalony pomysł? Nie wiem, ale właściciel Chelsea chce zorganizować mecz, jakiego jeszcze nie było. Ma to być pojedynek największych gwiazd Premier League z resztą świata. Todd Boehly ostatnio wszedł w posiadanie londyńskiego klubu, ale jego plany i ambicje są zdecydowanie większe. Pomysł rozegrania takiego pojedynku jest ciekawy i wydarzyłby się po raz pierwszy w historii. Co więcej, to odbywałby się poza granicami Europy, aby ludzie z innych zakątków świata mogli na żywo zobaczyć swoich ulubieńców. Problemem będzie jednak organizacja takiego wydarzenia, gdyż należy uzyskać zgodę nie tylko zawodnika, ale i jego klubu i nie możemy zapominać o przedstawicielach ligi. Oczywiście nie ma rzeczy niemożliwych, więc i taki mecz ma szansę powodzenia, ale z pewnością jeszcze na niego poczekamy. Mogłoby się wydawać, że ostatnio F C Barcelona ma naprawdę przechlapane, bowiem w wywiadzie dla dziennika Politico Nasser Al Khelaifi, czyli prezes Paris Saint-Germain, straszył F C Barcelonę kontrolą UEFA. Ma on nie wierzyć w legalność ostatnich działań hiszpańskiego klubu i jego zdaniem sprzedaż dwudziestu pięciu procent praw telewizyjnych, które wykorzystano do zarejestrowania Lewandowskiego i innych piłkarzy, trzeba szczegółowo przeanalizować i sprawdzić, czy aby wszystko jest zgodne z prawem. Wydaje się jednak, że karty się odwróciły i teraz to Nasser Al Khelaifi ma poważne problemy. Francuskie media podają, że prezes Paris Saint-Germain szantażował i wpływał na decyzje działaczy FIFA w sprawie przyznania Katarowi praw do organizowania mundialu.
Z kolei dziennikarze L'Equipe twierdzą, że całą sprawę bada francuski wymiar sprawiedliwości i sprawa szantażu nie jest jedyną, o jaką oskarżony będzie Nasser. Miał on być także zaangażowany w pranie brudnych pieniędzy. Osobiście to do mnie nie trafia. Wydaje mi się, że tak poważna osoba jest po prostu za dużą rybą, aby bawiła się w pranie brudnych pieniędzy. No ale kto wie, może faktycznie coś jest na rzeczy. To nie koniec, bowiem dziennik Libération podaje, że tajemniczy katarski biznesmen Tayeb jest w posiadaniu dokumentów, które kompromitują Nassera El Khelaifi. Mają one dowodzić, że wpływał na przyznanie praw do organizacji mundialu. Co interesujące, to Tayeb miał ostatnich kilka miesięcy spędzić w katarskim więzieniu i ponoć to nie jest przypadek i wiadomo, kto mógł maczać w tym palce. Jeżeli chodzi o pranie brudnych pieniędzy, to zdaniem dziennika Le Parisien zatrzymane osoby miały mieć osobisty kontakt z wysoko postawionymi działaczami paryskiego klubu. Mieli otrzymywać od nich polecenia i wykonywać je za niemałe pieniądze. Udział w tym mieli brać nawet policjanci. Domysłem dziennikarzy jest to, że trzecią zatrzymaną osobą jest właśnie ten katarski biznesmen Tayeb, który przebywając w Paryżu miał szantażować prezesa Paris Saint Germain, a to, że on wcześniej był w więzieniu, miało być sprawką katarskiego rządu, który próbował tuszować całą sprawę i pozbyć się posiadanych przez niego dokumentów i być może jego samego. I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. O godzinie dwudziestej pierwszej zagra między innymi Bayern Monachium z Bayerem Leverkusen czy Athletic Bilbao z Almerią. Czeka nas także pojedynek Olympique Marsylii, Radomiaka Radom z Cracovią, a Wisła Płock powalczy z Piastem Gliwice. W pierwszej lidze L K S Łódź zagra Zagłębie Sosnowiec, a Chojniczanka z Wisłą Kraków. Zdecydowanie więcej emocji czeka nas w sobotę. W Premier League między innymi Arsenal zagra z Tottenhamem, Liverpool z Brighton czy West Ham United z Wolverhampton. We Francji Paris Saint Germain zmierzy się z Niceą, a w La Lidze Sevilla z Atletico Madryt, a Mallorca stanie do rywalizacji z F C Barceloną. W Bundeslidze F C Köln z Borussią Dortmund, Eintracht Frankfurt z Union Berlin czy R B Lipsk z Bochum. Natomiast w naszej ekstraklasie Górnik Zabrze versus Zagłębie Lubin. Hitowy pojedynek Lech Poznań, Legia Warszawa czy Pogoń Szczecin kontra Lechia Gdańsk. Na dzisiaj to koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi naprawdę bardzo miło. Koniecznie wpadajcie do mnie na Twittera oraz na Instagrama, linki macie na dole w opisie. Zachęcam także do obejrzenia konkretnie tego poprzedniego filmu. Mówimy tam o tym, jakie wymagania stawia Leo Messi, aby ponownie dołączyć do Dumy Katalonii. Naprawdę interesujący temat. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!